Witam na moim kanale. Nie było mnie jakiś czas, ale dziś powróżę dla Ciebie. Potasujmy porządnie karty. Zobaczymy, co dzisiaj los przyniesie. Przełożymy lewą ręką na trzy kubki. Ok, i zaczynamy rozkład. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tradycyjnie to, co jest na początku. O, bardzo ładna karta. Dziesiątka kielichów to jest karta na tym miejscu, która mówi o tej sytuacji, która jest obecnie. To jest jedna z lepszych kart, jeśli chodzi o uczucia, emocje, bo ona oznacza i jedność z kimś, kogo się kocha, jak gdyby takie szczęście rodzinne, początek nowej rodziny, dzieci, czerpanie radości z macierzyństwa. Tutaj druga karta, która też mówi o tym, co jest obecnie, to jest Królowa Mieczy, czyli tutaj jest silna kobieta, yy, która trzyma tą całą rodzinę, może żelazną ręką, to no nie jest dobre słowo, ale, ale kieruje tym wszystkim. Dlaczego tutaj ta, ta kobieta? Ponieważ jest tutaj król, nie król, to jest rycerz mieczy, ale jest on tutaj odwrócony, czyli facet tutaj w tym związku no, być może potrzebuje pokierowania, być może ma jakieś przejściowe, przejściowe jakieś problemy, z czego one mogą wynikać. No, jest tutaj trójka kielichów, no, ona często oznacza romans, obejrzanie się, bo tutaj jest, ta karta przedstawia, akurat ona przedstawia trzy kobitki, z których jedna ogląda się za kimś do tyłu. Często to jest jakaś trzecia osoba, taka, która od, od, odciąga, jakaś taka potrzeba flirtu, romansu. I tutaj ta kobieta, która jest na samym początku, czyli ta królowa mieczy, musi to jednak złapać silnie za kark. Kolejna karta, która już zaczyna mówić o przyszłości, to jest Eremita. To jest takie odejście troszeczkę od działania w stronę takiego myślenia, o, może porzucenie czegoś, poczucie własnej wartości we wnętrzu. No, czasem trzeba coś rzucić, żeby coś ocalić. Może tak to ujmę. Kolejna karta to jest ósemka monet, czyli nie będzie problemów z finansami, ponieważ tutaj umiesz zatroszczyć się o siebie. To już są te karty, które mówią o tym, co będzie w dalszej kolejności. Jest dwójka mieczy, to już jest takie stanie troszeczkę między nie ogniem a wodą, czyli no czasem trzeba przekroczyć jakąś rzekę. No to jest w sumie zaczyna się robić pomyślnie, ponieważ jest tutaj królowa monet, czyli jakiś taki dobre finansowo, jakiś yy, udany biznes, coś, jakaś, jakiś awans w pracy. Yy, Tutaj jest czwórka mieczy, czyli odpoczęcie po, po przebojach, czyli tutaj po tych swoich problemach będziesz mogła sobie odpocząć. Kolejna karta to jest piątka mieczy, czyli jak gdyby stanie z boku obok tego konfliktu. Ja bym to widział tak, że tutaj to, co jest na samym początku, czyli ta dziesiątka kielichów daje ci to zadowolenie z uczuć z, z kogoś bliskiego, chociaż to zadowolenie sama będziesz musiała wypracować. Być może będziesz musiała powalczyć o tego swojego mężczyznę, być może będziesz musiała go złapać żelazną ręką, ale cały los jest w twoich rękach. To tyle. Dzięki.